Hmm, dzisiaj tak naprawdę mamy temat, za który dostałam swoją pierwszą ocenę niedostateczną z gramatyki z Anglika. Let's play. Cześć! Witam Cię najserdeczniej na kanale Schowek Wiedzy, gdzie sprawiam, że gramatyka języka angielskiego może być jednak ciut łatwiejsza. W dniu dzisiejszym kontynuacja tematu Verb Patterns. I jeżeli tak naprawdę nie oglądałeś, nie oglądałeś poprzedniego odcinka, to pragnę Ci przypomnieć, że jest to moment, kiedy w jednym zdaniu mamy dwie czynności. I przypomnę, że tylko ten pierwszy tak naprawdę decyduje o czasie. Może być to teraźniejszy, przeszły, przyszły, a tak naprawdę co zrobić z tym drugim? W pierwszym odcinku dowiedzieliście się, że ten drugi musi mieć końcówkę ing, a w dniu dzisiejszym pokażę Ci coś takiego, moment, cofnę się do szóstej klasy, że jest coś takiego jak to. I choć tu kojarzycie coś jak tak naprawdę do, I go to school, to to ma też inne znaczenie i też inną funkcję oznacza żeby. Dzięki temu, że wiecie, że to oznacza żeby, dzisiejszy odcinek będzie o niebo prostszy. Po jakich czasownikach, po jakich dziesięciu czasownikach musicie wstawić to? Proszę serdecznie. Pierwszym z nich jest tak naprawdę dział edukacja i uważam to za cztery totalnie podstawowe, bo kto tak naprawdę z nas jeszcze dziś tworzy zdanie I forgot do my homework? Come on, people. Dwa czasowniki obok siebie, ten drugi musi być z preposition to. W języku angielskim tak naprawdę zdanie powinno brzmieć I forgot to do my homework. I właśnie forget jest jako pierwszy i jako pionier w dzisiejszym temacie. Dodatkowo pozostawiłam też czasownik try jako próbować. Próbuję się nauczyć gotować. I try to cook. Próbuję na przykład jeździć na nartach. I try to ski. Dodatkowo zaraz po nim, jak już próbujecie, no to się uczycie. Proszę serdecznie. No to w takim razie mamy I learn to ski, bo ja uczę się jeździć na tych nartach. Idę dalej. Obok forget, obok try, obok tak naprawdę learn macie jeszcze want, czyli chcieć. Ja chcę pójść do kina. I want to go. Wiele razy widziałam pracę, gdzie było I want go. Kalka z polskiego, ja chcę iść, mm-mm, nie tutaj. W poprzednim odcinku z czasownikami z uczuciami mówiłam, że tamten drugi domaga się końcówki ing. Ing. Czyta się tylko ing, tam powinno być eng na końcu. Never mind. Szanowni Państwo, jest coś takiego i drobna podpucha od strony egzaminatora, że to coś w postaci like, ewentualnie możecie to kojarzyć jako would like, nie ma nic do lubienia. Nic. I to jest chciałbym, chciałabym. Właśnie. To jest taki czasownik, po którym tak naprawdę musi być tutaj to. Ono musi być, ale on nie ma nic do czasownika z uczuciami.
Czy ja od razu umiałam wszystkie czasowniki? Nie. Czy nauczyłam się ich z czasem? O, długim nawet. I pierwszą kategorią, którą wymyśliłam sobie sama, były to czasowniki związane z planowaniem, bo kto zna mnie osobiście, wie, że planować uwielbiam najbardziej. I tak naprawdę obok czasownika plan pozostawiłam sobie jeszcze decide oraz choose. Mamy to, że decide oznacza decydować, a choose wybierać. Drugą kategorią to było dla mnie sugerowanie. Sugerowanie oparłam przede wszystkim na czasowniku offer. Zaraz obok niego wrzuciłam czasownik agree, no bo jak już zaoferowałam, to ktoś się z pewnością zgodzi. Ewentualnie jak się nie zgodzi, to mogę go o coś zapytać. Sugerowanie. W takim razie pamiętajcie, to są czasowniki, po których tak naprawdę ten pierwszy musi mieć preposition to. I nie dajcie się podpuścić egzaminatorowi właśnie z tym would like. Mam nadzieję, że pomogłam i mam najszerszą nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!